Witamy Was wszystkich serdecznie na naszym kanale My Cups'n'Cakes. Dzisiaj pokażemy Wam, jak zrobić figurkę Deadpoola,
Którą możecie udekorować tort, na przykład na mini maraton Deadpoola, albo który zrobicie dla jakiegoś superfana Marvela.
100 grams of wet flour. This is my tasty cooking show.
W moich pozostałych tutorialach znajdziecie mnóstwo pomysłów na zrobienie biszkoptu i kremu do takiego tortu. Do pokrycia tortu masą cukrową możecie użyć albo czerwonej, albo czarnej masy cukrowej. Ja do takiej dekoracji tortu zostałam zainspirowana podczas naszego ostatniego pobytu w Muzeum Architektury we Wrocławiu. No to
No to zaczynamy!
kilka dni przed zrobieniem mojej figurki z kawałka czerwonej masy cukrowej robię kulkę, tak aby głowa mojego Deadpoola mogła stwardnieć i podczas robienia figurki nie straciła okrągłego kształtu. Następnie robię nogi z dwóch kulek o tej samej wielkości, które dekoruję czarnym paskiem z masy cukrowej przyklejonym na niewielką ilość wody. Nogi docinam do odpowiedniego kształtu, tak abym je łatwiej mogła połączyć z tułowiem. Tułów najpierw robię z kawałka czerwonej masy cukrowej, a następnie mocuję go na nogach za pomocą wykałaczek. Potem dekoruję go czarnymi elementami.
Następnie robię pasek z czarnej masy cukrowej, który dekoruję znaczkiem Deadpoola. Białe elementy oczu zrobię na samym końcu, żeby ich teraz nie przefarbować palcami po czerwonej lub czarnej masie cukrowej. Następnie dekoruję pasek jeszcze dwoma wałeczkami. Ręce robię z kawałka czerwonej masy cukrowej i zwracam przy tym uwagę na to, żeby były tej samej wielkości. Dekoruję je czarnymi elementami i naklejam tak, żeby z przodu zrobiły serduszko. Ramiona zdobię dwoma elementami w kształcie łezki, które przyklejam na wodę. Potem robię szyję z kuleczki czarnej masy cukrowej, na której mocuję głowę na wykałaczkę. Ostatecznie jeszcze robię twarz Deadpoola z białymi oczami, których nie robię całkiem okrągłe, tylko trochę w kształcie łezki i dokańczam element na pasku białymi kropeczkami.
Na koniec jeszcze robię dwa miecze z czarnej masy, które mocuję na plecach mojej figurki. I generalnie moja figurka Deadpool na tort Deadpool jest gotowa. I jak zwykle, jeżeli podobał Wam się ten tutorial, to
Go polubcie.
albo skomentujcie,
Komentujcie.
albo
Zasubskrybujcie mój kanał.
dziękujemy. Zapraszam Was też na mój profil na Instagramie i na Facebooku. I oczywiście czekam w komentarzach na jakieś ciekawe tortowe wyzwania lub deserowe życzenia. I
Do zobaczenia w następnym tutorialu.